Mi dzisiaj rano przyszło prorocze słowo do mojego syna, który na chwilę wyszedł. Ja chcę to powtórzyć. Dawid, przyjdź szybciutko tutaj. Ja chcę, żeby my pomodlili się za niego. Wszyscy. Nie będę mówił, o co chodzi. Chcę, żeby cały Kościół polski go błogosławił. Ja mam słowo. Ja chcę, żeby wy też za niego modliliście. Tak mówi Pan, że czegokolwiek dotkniesz, zaczniesz robić, będzie się powodziło. Jak tylko ruszysz cokolwiek, jakąkolwiek sprawę, będzie się powodziło. Amen. I jesteś umiłowany w Bogu, jesteś synem, z którego Bóg jest dumny, a ja jeszcze bardziej. Jestem dumny i będę dumny. I Bóg ma dla ciebie wielkie powołanie, wielkie przeznaczenie. Wielkie powołanie. Dlatego jest sprzeciw i opór, ale ty pokonasz to. Halleluja. Uwielbiamy jeszcze chwilkę. Uwielbiamy.
So I didn't know this,
Nie wiedziałem tego.
but just when the worship started, God spoke to me about this young man.
I jak tylko zaczęło się uwielbienie, to Bóg powiedział mi o tym młodym człowieku.
And I absolutely didn't know this, that this would happen.
I nie wiedziałem, że to się wydarzy.
But God said something in my heart for you.
Ale Bóg pokazał mi coś do ciebie.
He said, tell my son David,
Powiedz mojemu synu Dawidowi,
I made you a worshiper.
zrobiłem z ciebie chwalcę.
There is nothing wrong with you.
Wszystko jest z tobą w porządku.
You are my son.
Jesteś moim synem.
I am well pleased in you.
Jestem z ciebie zadowolony.
Let nothing and nobody intimidate you,
Niech nikt i nic cię nie zawstydza.
for you are a worshiper. Thank you, Father, that you blessed this son of yours. And every demon and every black power which has kept him down be removed in Jesus' name from this man's life. Cover him from top to toe with your blood, Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Father. Blessing, blessing, blessing. Deep shalom over him. All hurt and all pain be removed from his heart. Be removed from his soul. Come on, people, pray. Pray, pray, pray with me. Great glory, great glory. Starting with your shalom peace.
Niech błogosławi Ci Adonai, niechaj Cię strzeże wieku isty i niech rozjaśni oblicze swe nad Tobą Pan. Miłościw Ci będzie, niechaj obróci ku Tobie twarz, On Adonai. I niech obdarzy pokojem swym, swoim szalom. Ej! Niechaj błogosławi Ci Adonai, niechaj Cię strzeże wieku isty i niech rozjaśni oblicze swe nad Tobą Pan. Miłościw Ci będzie, niechaj obróci ku Tobie twarz, On Adonai. I niech obdarzy pokojem swym, swoim szalom, swoim szalom. Kochani, gdy wybierałem pieśni na dzisiejsze świętowanie, to Bóg mi powiedział, że dzisiaj będziemy błogosławić siebie nawzajem, tak jak On nas błogosławi w Jezusie.